Jest okej? Witamy Państwa na meczu, na konferencji prasowej po meczu jedenastej kolejki Orlen Basket Ligi pomiędzy P G E Startem Lublin a Energa Treflem Sopot. Są z nami przedstawiciele drużyny zwycięskiej Energa Trefl Sopot, trener Mikko Larkas oraz zawodnik Paul Scruggs. I to od Paula zaczniemy. Paul, congratulations. What can you say about the game?
Uh, you know, it was a hard-fought game. You know, this whole week we've been traveling, and um, I was just happy for us to come out as we did and um, win as big as we did with, of course, us traveling the whole entire week. So, uh, yeah, kudos for us.
To był ciężki mecz. No, za nami tydzień spędzony w podróżach ze względu na grę w europejskich pucharach. To nie jest łatwe, ale dlatego cieszy to zwycięstwo. Czy są pytania do Paula?
Tak, mamy pytanie zdalne. Paul, there is a question from Karol Wasiek. He says hello to you and he asked if it was your first triple-double in your career and what can you say about this?
Uh, as a pro, yes, it was my first triple-double, but um, none of this would have been possible without my teammates, you know, um, attacking as they did, uh, finding me on the open so I can shoot, and then just me also just attacking the boards on the defensive end and getting rebounds.
Pytanie dotyczyło pierwszego triple-double w karierze Paula. Tak, faktycznie było to jego, jego pierwsze takie osiągnięcie, ale jak mogliśmy usłyszeć, nie byłoby to możliwe bez kolegów z drużyny. Czy jeszcze mamy pytania?
Is it special thing for you?
Uh, man, I just treat every game, you know, the same. You know, uh, if I get it, um, like I said, it's not because of me, it's because of the whole team played as one.
Dziękujemy bardzo. You can go to the changing room.
Thank you.
<laughs> Thanks.
Dziękujemy Paulowi i oddajemy głos trenerowi gości, pan Mikko Larkas. What can you say about the game?
Um, once again, like uh, congratulations to the guys. Like Paul said, it's very difficult week, traveling to Rostock and back, and then traveling to here. Also, like uh, uh, like big thank you for the like management of the club, like uh, finding the train. We we came by train and it cut the road. But no, the traveling by two hours, I think is really crucial because we travel so much. So like, uh, excellent job preparing for the game. Uh, we had one day, so uh, I think that like most of the time when, when we did what we were planning to do, like uh, we played well. Uh, then there's moments in the game where we have like sixteen turnovers, which like I think eight you can cut by just catching the basketball. And uh, like those moments like where we play soft is like we're terrible. So like the moments that we play like we wanna play, we're good. And like these moments we need to increase.
Thank you very much. Trener zaczął od gratulacji dla swojej drużyny, podkreślił też to, o czym mówił Paul Scruggs, czyli ten trudny tydzień związany z podróżami na przestrzeni ostatnich dni, te podróże do Rostocka w Niemczech i teraz do Lublina, gdzie wybrali się pociągiem. Drużyna wykonała świetną pracę, jeśli chodzi o przygotowanie do meczu. Był na to właściwie tylko jeden dzień, ale udało się zrealizować to, co zostało założone. Trener podkreślał też te bardzo dobre statystyki, które wpłynęły dzisiaj na taki, a nie inny wynik.
Coach, there is a uh, greetings from Karol Wasiek also for you. <laughs> And the question is, how would you assess Paul Scruggs' performance, and did you know during the game that he was close to achieving a triple-double? Anyone check it?
Uh, well, for like first of all, I, I would say that like uh, I think Paul is a like really special player. Like I think that he has uh, like talent to like guard multiple positions. He has the like talent to play multiple positions, and uh, I think that he's showcasing it here now, uh, like this year. Uh, like really crucial, like really really cru- uh, crucial player for us, and uh, like great character. Uh, couldn't be more happy like for him, but uh, at the same time, yes, we, we knew about it, or I got to know about it. And uh, there was a situation this year in FIBA Europe Cup where he had the opportunity. I took him out, and then uh, Like later I was like, okay, maybe I should have let him play or uh, to like try to try to achieve it. But at the moment it was like in a <laughs> game that we were on the road and far, and like we needed the rest more than the triple double. So yes, I knew it. And when I put Paul back in, um, uh, I took him out, and after the fourth foul, and then I put him back in, and I said that you're one point away, so be aggressive. <laughs> So that's, uh, but then after that, I think that he got like five or six rebounds still, and probably one or two assists. So like, uh, I'm happy for him. He's a great guy. Love him. Uh, really vital for us and uh, extremely hard worker.
Thank you. Pytanie było od Karola Waśka, dotyczyło tego, jak trener oceni występ Paula Scruggsa, który osiągnął triple-double i czy w trakcie meczu ekipa z Sopotu wiedziała o tym, że on jest blisko tego osiągnięcia i czy ktoś to sprawdzał, a odpowiedź przetłumaczy Tomek.
E, tak jak mogliśmy usłyszeć ze strony trenera, no szczególne pochwały pod stroną Paula Scruggsa. Jest to szczególny zawodnik, ma talent do gry na różnych pozycjach i charakter. Sztab wiedział o tym, że jest szansa na to osiągnięcie. Podobna była już w tym sezonie w rozgrywkach FIBA Europe. Można było mu wtedy dać więcej zagrać, no ale, ale koniec końców wtedy, wtedy się to nie stało. Dzisiaj natomiast też mecz się układał tak, że nawet mimo czterech fauli można było dać więcej tych okazji do gry, aby Paul mógł właśnie to triple-double osiągnąć.
That will be all. Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Somewhere here.
Witamy na drugiej konferencji prasowej po meczu jedenastej kolejki Orlen Basket Ligi P G E Start Lublin Energa Trefl Sopot. Tym razem są z nami przedstawiciele drużyny gospodarzy, kapitan Filip Put i trener Wojciech Kamiński. I to od Filipa zaczniemy. Prosimy o podsumowanie tego meczu.
Przede wszystkim gratulacje dla drużyny z Sopotu za dzisiejszy mecz i zwycięstwo. Myślę, że w naszej drużynie widać było momenty, ale na dzień dzisiejszy te momenty to jest za mało, żeby wygrywać mecze, a na pewno mecze z taką drużyną jak Trefl Sopot z tego sezonu. Ale myślę, że jak spotkamy się z nimi w drugiej rundzie, to będziemy wyglądać zdecydowanie lepiej i będziemy mogli powalczyć o zwycięstwo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są pytania do Filipa?
Momencik, sprawdzę tylko, czy Karol Wasiek nie wysłał. Nie męczymy go, napisał.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, Filip. Puszczamy Cię do szatni i poprosimy o komentarz trenera Wojciecha Kamińskiego.
Również przyłączę się do gratulacji dla trenerów i drużyny Energa Trefl Sopot. Tak jak Filip powiedział, były momenty, natomiast momenty to zdecydowanie za mało jak na, na mecz z tak wymagającym przeciwnikiem. Szczególnie w pierwszej połowie staraliśmy się dzielić piłką, natomiast mieliśmy problem, żeby trafić do kosza i obronić akcję przeciwników, który, który w ataku grał bardzo dobrze i, i po prostu dzisiaj był zdecydowanie lepszy. Dziękuję.
Czy są pytania?
Jeżeli z sali nie ma, to przejdziemy do pytań od Karola Waśka, który trenera oczywiście pozdrawia. I pierwsze z pytań brzmi: jak pan oceni grę zespołu bez Tevina Maka i dlaczego klub się z nim rozstał?
Pozdrawiam. Znaczy, wydaje mi się, że tak jak powiedziałem, graliśmy, graliśmy bardziej zespołowo. Oczywiście nie cały mecz, bo to nie tylko Tevin grał w tym, tej drużynie za bardzo indywidualnie. Natomiast, tak jak powiedziałem, szczególnie w pierwszej kwarcie, znaczy były momenty, były momenty, kiedy tak, że, że graliśmy w koszykówkę, a nie w indywidualne mistrzostwa świata w jeden na jeden. Natomiast w kluczowych momentach chyba znowu gdzieś wracaliśmy do tej gry i, i Trefl to świetnie wykorzystywał. Poza tym no Trefl, Trefl naprawdę dzisiaj zagrał, jeżeli chodzi o atak, bardzo dobrze. Oczywiście my im na to pozwoliliśmy, aczkolwiek nawet jeżeli oddajesz takie rzuty, jak oni oddawali trafić, no to trzeba zawsze trafić.
I drugie z pytań brzmi, czy jest już przygotowany ktoś nowy do zespołu? Jakie są plany klubu?
Myślę, że, znaczy nie myślę, wiem, że w, w tym tygodniu pojawi się dwóch nowych zawodników. Kontrakty już są podpisane, natomiast to klub będzie, to się wydarzyło nie, nie, niedawno, więc myślę, że w stosownym czasie klub o tym poinformuje. Z oczywistych względów nie chcieliśmy o tym informować przed meczem. Natomiast to nie jest tak, że już są oni wybrani, oni już są podpisani, mają kontrakty, więc proszę o troszkę cierpliwości. Jest to, będzie to dwóch do, do bardziej doświadczonych zawodników, którzy, którzy mam nadzieję w miarę szybko wkomponują się w zespół i, i pomogą nam w dalszej części sezonu.
Jeśli to wszystkie pytania, to
Super, dziękuję bardzo, dziękuję, do widzenia. Ach!